To właśnie w poradniach podstawowej opieki zdrowotnej wykonuje się większość badań. Jakich? To już pytanie do pana doktora Macieja Biardzkiego. Panie doktorze, jakie badania wykonamy?
Zakres badań, który jest dostępny w przychodniach podstawowej opieki zdrowotnej, jest określony w zarządzeniu prezesa NFZ. Ktoś może powiedzieć, że to nie jest szeroki zakres, ale jest on na tyle obszerny, że pozwala nam diagnozować praktycznie wszystkie choroby przy najmniejszym szczeblu wstępnym i na pewno możemy monitorować wszystkie choroby przewlekłe. Część badań niestety nie jest w dyspozycji lekarza POZ, mogą je zlecać tylko i wyłącznie lekarze specjaliści, ale tak jak powiedziałem, w tym pakiecie badań, które obejmuje wszystkie podstawowe badania laboratoryjne, obejmuje badania rentgenowskie, większość badań USG, obejmuje spirometrię. Z tym zakresem badań jesteśmy w stanie, myślę, bardzo dobrze prowadzić naszych pacjentów.
Sytuacja pandemii zaskoczyła nas wszystkich. Jak sprawa ma się ze szczepieniami w tym momencie?
Fakt, że szczepienia były wstrzymane czasowo, nie był to nasz pomysł, nie była to nasza decyzja, była to decyzja ministra zdrowia. Ten zakaz został uchylony, nasz punkt szczepień działa normalnie, powiedziałbym nawet ponadnormatywnie, bo musimy wykonać szczepienia z tego okresu, kiedy były one wstrzymane. No, zapraszamy wszystkich tych, którzy jeszcze swojego kalendarza nie wypełnili.
Nie tylko wizyty stacjonarne, ale także można korzystać z teleporad, jeżeli ktoś się stresuje po prostu.
To w inną stronę idzie. My chcemy jak najbardziej upowszechnić teleporady w tych miejscach, które one są i dla nas, i przede wszystkim dla pacjentów korzystne. Nie ma sensu przychodzić, tłoczyć się w przychodni po to, żeby zostały wypisane ponownie leki, czy żeby doktor zlecił jakieś dodatkowe badanie, na które się umawiał na przykład 3 miesiące wcześniej. Tego typu usługi można zrobić spokojnie przez teleporadę. Każda porada, jakiś pacjent sobie zażyczy, może się odbyć w formie teleporady, aczkolwiek proszę wtedy mieć świadomość, że jeżeli lekarz stwierdzi, że przez telefon nie jest w stanie postawić diagnozy, to zaprosi do przychodni.
Dzisiejszy odcinek skupia się na potrzebach kobiet w ciąży. Pani Dorota Widanka, położna środowiskowa z nami. Jakie badania powinny wykonywać kobiety w ciąży podczas jej trwania?
Zakres badań dla kobiety w ciąży jest dosyć obszerny, co też reguluje rozporządzenie ministra z września 2018 roku. I każda kobieta w ciąży powinna zgłosić się jak najszybciej, jak tylko podejrzewa już, że jest w ciąży, do lekarza położnika ginekologa, który na pewno pokieruje ją na te badania. I przede wszystkim tutaj morfologia, mocz to są badania, które robimy bez przerwy praktycznie co miesiąc. Oczywiście pomiar ciśnienia, pomiar glukozy, poziom TSH, który jest bardzo istotny, badania w kierunku chorób odzwierzęcych, różyczkę, grupę krwi bardzo ważna i oczywiście przeciwciała anty-D. No i szereg jeszcze innych badań specjalistycznych, które na pewno każdy lekarz ginekolog, każdej pacjentce, która będzie pod jego opieką, zaleci.
A w ramach Narodowego Funduszu Zdrowia pacjentki mogą skorzystać także z edukacji przedporodowej. Czego tam się dowiedzą?
Każda kobieta w ciąży powinna być przez swojego ginekologa pokierowana do położnej środowiskowej Tak mniej więcej od 21 tygodnia, a maksymalnie już do 26, to jest taka granica maksymalna, gdzie kobieta może, że tak powiem, zapoznać się już ze swoją położną, którą sobie wybiera, bo składa do niej deklarację i jest pod jej opieką. I w ramach tej edukacji dowiaduje się o ciąży, czyli o tym, jak ta ciąża się rozwija, jak wpływa na jej organizm, jakie zmiany powoduje. Są też niedogodności, którym możemy zapobiegać i położna też na pewno o tym powie. Powie też, jak przygotować się na przyjęcie nowego członka rodziny, jak przygotować kącik dla noworodka, jak przygotować wyprawkę dla noworodka. Na pewno będzie dużo wiadomości dotyczących pielęgnacji noworodka, jego ciała i w ogóle pielęgnacji też kobiety w czasie ciąży, pielęgnacji ciała, higieny, odżywiania. Oczywiście konkretnie już o porodzie na pewno jest to obszerny blok dotyczący samego porodu, roli taty, to jest bardzo modne w tej chwili i bardzo potrzebne. I jeszcze oczywiście o szczepieniach. O szczepieniach też każda położna na pewno udziela obszernych informacji każdej mamie przyszłej już w okresie ciąży.
Przyszłe mamy powinny szczególnie dbać o swoje zdrowie, ale oczywiście kontrolować powinniśmy się wszyscy, dlatego polecamy Państwu, aby odwiedzać właśnie przychodnie albo korzystać z teleporad. To był program Akcja Rehabilitacja. Do zobaczenia.